Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego Twoje rozmowy z klientami kończą się niezręczną ciszą? Mam dla Ciebie prostą odpowiedź. Zamknięte pytania. Tak, to te pytania, które klient odpowiada tak albo nie. To najgorsze, co możesz zrobić. Dlatego, co w takim razie można zmienić? Wyobraź sobie taką sytuację, dzwonisz do klienta, czy interesuje Cię nasz produkt, a klient mówi nie. No i co teraz? Koniec rozmowy, cisza w słuchawce, zero szans na sprzedaż? A jakby to powiedzieć, drogi kliencie, co jest dla Ciebie najważniejsze w wyborze? Widzisz różnicę? Klient zaczyna się otwierać, a Ty zdobywasz cenne informacje. Zamknięte pytania to jak zamykanie drzwi przed nosem. Klient odpowiada jednym słowem i koniec. A tym nie masz jak pójść dalej. Dlatego musisz nauczyć się zadawać pytania otwarte. To właśnie one otwierają i budują relację, która pozwoli Ci naprowadzić klienta właśnie na jego potrzeby i zdobycie automatycznie przewagi. Pomyśl o tym tak. Pytania otwarte to klucz do sukcesu. Dzięki nim budujesz zaufanie, pokazujesz, że zależy Ci na kliencie, odkrywasz jego prawdziwe intencje. A kiedy znasz potrzeby i intencje klienta, dopasowujesz oferty. I wtedy co się dzieje? Sprzedajesz, zamykasz i masz szansę na podwyżkę. Przykład. Zamiast pytać, czy chcesz, żebym wysłał Ci ofertę, zapytaj, jakie wyzwania w Twojej firmie mógłbym wspólnie rozwiązać. Albo zamiast, czy jesteś zainteresowany naszym produktem, zapytaj, co byłoby dla Ciebie najważniejsze, gdybyś miał wybrać idealne rozwiązanie. Widać różnicę? Pytania otwarte to magia. Klient mówi, ty słuchasz, zdobywasz informacje, a potem działasz. Dzięki temu nie sprzedajesz, ale pomagasz klientowi. Klient czuje się doskonale, bo został właśnie zrozumiały, a ty skuteczniej sprzedajesz. Więc od dziś koniec z zamkniętymi pytaniami. Zamiast nich pytaj otwarcie, a otworzysz sobie po prostu drzwi do sukcesu, drzwi do większej sprzedaży i automatycznie lepszych wyników. Pamiętaj, otwórz się na pytania.